Młyn.
Godzin, ja się nic nie robię, tylko jesteśmy w Lubowie. Z dworu nic nie zostało, ale jest młyn. Odrestaurowany pięknie. Właściciel zaprasza. Aczkolwiek za drogo. <laughs> Wejście samo. Ale kto chce, to wejdzie. Pięknie właściwie, pięknie tu jest. W tych okolicach urodził się, znaczy nie on się urodził. Nie, tylko urodzili się jego rodzice i dziadkowie Stefana Wierzbickiego, który mieszka teraz w Warszawie. Na hasło Wierzbicki przyjeżdżałam do Lubowa, tak bym może to nie zawędrowała. No ale Witali się zgodził przyjechać, przyjść. Burżuje. Kiedy ta właść sowiecka wróci, to bym już ja pierwsza poleciała za Dzierżyńskim, nie? Żartuję oczywiście. Nie, dobrze, młyn piękny. Piękny, piękny młyn. W ładnym otoczeniu. Zresztą tlen wspaniały. Dobrześmy tu zeszli, przyjechali. Aha.